Cześć dziewczyny, dzisiaj model Bianca w trzech kolorach. Zimny, popielaty blond, naturalny, jasny blond z odrostami oraz bardzo przyjemny, naturalny brązik. Takie delikatne loczki i myślę, że one dają bardzo dużo możliwości, jak tą fryzurę przeczesać, żeby wyglądała dla Was fajnie. No ja mam niestety proste włosy i w takich loczkach czuję się niecodziennie, ale postaram się Wam przeczesać, żeby Wam pokazać, jakie możliwości daje taka fryzurka. Na czoło, albo na boczek, albo na ucho. Ale warto pamiętać, że ten model ma rozmytą linię czoła, czyli tutaj jeżeli podniesiemy sobie włosy, to zawsze tutaj ta nasada będzie wyglądała bardzo ładnie i naturalnie. Czekajcie chwilę, zaczeszę to tak <laughs> trochę po swojemu i już Wam pokazuję, jak ten model prezentuje się z boku i z tyłu. Jeżeli bym miała ubrać to dla siebie, to chyba w ten sposób. Można tak trochę burzę włosów sobie zrobić, ale jak przyczeszecie, to ta fryzurka jest taka dużo skromniejsza i tych loczków prawie nie widać. A ten kolor nazywa się 8/26T. Jeżeli chcecie mieć pewność, że peruka dobrze się zaczyna, to po prostu kładziecie swoją dłoń na czole i powinno Wam zostać miejsca na 4 palce między brwiami a włosami. Jeżeli taka jest odległość, to znaczy, że wszystko włożone jest ok. Bardzo naturalny blondzik z delikatnymi odrostami i fajną linią czoła. Z grzywką albo bez grzywki, na ucho albo za ucho. Ten model naprawdę daje sporo możliwości. No i ten model ma bardzo fajny, delikatny odrost. A jeżeli macie fantazję w tym modelu dać włosy za uszy, to wygląda on tak. A ten kolor nazywa się Mokka. Bardzo fajny, naturalny brązik. I oczywiście każdy zaczesuje po swojemu. Na ucho albo za ucho.
No i warto pamiętać, że jeżeli macie ochotę, to w tym modelu czoło zawsze można odsłonić, bo tutaj jest front lace. Czepek w tym modelu jest przewiewny, elastyczny, ma regulację obwodu głowy na gumce z prawej i lewej strony. Z przodu tak zwany front lace, czyli rozmytą linię czoła oraz odrobinę mikroskóry na górze. Jak zwykle linki do modeli prezentowanych w filmie możecie obejrzeć nad wideo albo pod, zależnie czy oglądacie ten film na Facebooku czy na YouTubie. Zapraszam do naszego sklepu internetowego wigello.pl albo do Poznania. A jeżeli nie lubicie zakupów przez internet, to zadzwońcie do nas. Wszystko możemy załatwić dla Was przez telefon. No i na koniec może taka osobista dygresja. Wydawało mi się, że ten model jest bardzo oldschoolowy, ale jak go ubrałam, uczesałam po swojemu, to wydaje mi się, że jest całkiem okej, a dziewczyny w Wigello powiedziały mi, że nawet ładnie w nim wyglądam. No dziękuję za uwagę, do zobaczenia na wigello.pl, Facebooku albo YouTubie. Ups, zapomniałam Wam powiedzieć, że na początku filmu miałam na głowie fryzurkę, która nazywa się PIE. Jakby co, to link pod filmem. Do zobaczenia.